Dziś moja kuchnia serwuje na śniadanie budyń jaglany, bananowo-kokosowy z owocami, z wiórkami kokosowymi i z orzechami. A dla męża zrobiłam placek jaglany z malinami i z pastą tahini. Dobra, ja już jestem gotowa. Idziemy robić zdjęcia stylizacji. W roli głównej będą hafty. Zdjęcia zwykle robimy na Starówce Lubelskiej, na Starym Mieście właściwie. Zaraz Wam pokażę, jak jest pięknie. Słuchajcie, spełnia się jedno z moich największych marzeń, jakim jest wyjazd do Nowego Jorku. Odkładam ten wyjazd z roku na rok. Zawsze nam coś wypada, a tym razem po prostu życie mnie zaskoczyło i ten wypad spadł mi z nieba z miesiąca na miesiąc właściwie. Więc oczywiście nie mogę Wam jeszcze powiedzieć, w jakim celu tam jadę. O wszystkim się dowiecie, będę nagrywać stamtąd vlogi. Jestem mega, mega szczęśliwa i nie mogę się doczekać. Chcę Wam jeszcze pokazać książki, jakie aktualnie czytam. Zwykle czytam kilka książek na raz i teraz te trzy są grane. Pierwsza to taki przewodnik po Nowym Jorku. Autorką tej książki jest blogerka Little Town Shoes, może kojarzycie. Fajna książka, dużo konkretów, adresy, fajne miejsca, gdzie zjeść, co zobaczyć. Naprawdę polecam. Druga, Geniusz i obsesja Marii Curie Skłodowska. Świetna książka, niedługo do kin wchodzi film właśnie o niej, a ja chciałam wcześniej przeczytać książkę, wolę zawsze wcześniej przeczytać książkę. No niesamowita, zupełnie nie znałam historii, naprawdę Wam polecam. I trzecia książka to biografia Fridy, słynnej artystki. Też tak naprawdę nic o niej nie wiem, znam jej pracę, ale jakie prowadziła życie, tak naprawdę co się tam w tym jej życiu działo, nie mam pojęcia, także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jadę właśnie zrobić sobie rzęsy. Chcę je sobie zrobić przed Nowym Jorkiem i wiecie co, zależy mi na takim naturalnym efekcie. To znaczy chcę, żeby one były długie, podkręcone, grubsze, ale bez przesady. Naturalny efekt przede wszystkim.
W końcu mam rzęsy, o jakich marzyłam, czyli dokładnie takie, jakich poskąpiła mi matka natura. Są gęste, długie i podkręcone. Idealne. Bardzo mi się podoba ten efekt. Nie jest taki, wiecie, przerysowany, jest taki w sam raz. Najlepsze jest to, że przez kolejny miesiąc nie będę się musiała nimi przejmować, nie będę musiała ich malować. W ogóle koniec, niech one sobie radzą same. Oczywiście tam należy im się jakaś tam uwaga i pielęgnacja, ale już na pewno nie będę spędzać tyle czasu na malowaniu ich, co dotychczas. Kupiłam sobie takie okulary, awiatory, zerówki. Jestem bardzo ciekawa, jak ja w ogóle będę w nich wyglądać. Czy to jest mój fason, czy niekoniecznie. Strasznie mi się to podoba na kimś, ale zobaczymy, jak to wygląda na mnie. To jest zupełnie nie... To nie jest zupełnie to.
Chcę Wam jeszcze pokazać kilka rzeczy, jakie kupiłam sobie właśnie z myślą o Nowym Jorku i o stylizacjach. Na pierwszy ogień takie futerko, oczywiście sztuczne i w połączeniu z tą torebką będzie wyglądać super. Do tego jeszcze czarne rurki, czarne buty, hafty, czyli ostatnio to, co kupuję najczęściej. W połączeniu z tym bordowym płaszczem, torebką. I jeszcze ten musztardowy płaszcz, on jest teraz strasznie pomięty, więc to trochę psuje odbiór. Kupiłam go z myślą o takim zdjęciu, będę go miała na sobie, jak łapię taksówkę i to jest właśnie taki kadr, jaki sobie wymarzyłam. Te buty z haftem to jest coś, co ostatnio noszę najczęściej i też będą fajnie pasować właśnie do tego bordowego płaszcza. Tak to wygląda. Nie chcę Wam pokazywać i zdradzać zbyt wiele. Resztę zobaczycie na moich filmach i wpisach na blogu, także ja już nie mogę się doczekać, wyjazd już lada chwila. Trzymajcie kciuki. Ja dzisiaj spałam w hotelu w Warszawie. Już chciałam być tutaj na miejscu, mimo tego, że lot mamy dopiero o 17 i mogłabym spokojnie przyjechać z Lublina, ale chciałam już tutaj być, w razie czego coś dokupić, sprawdzić, czy na pewno wszystko spakowałam, bo ja jestem taka, że zawsze czegoś zapomnę i oczywiście, że zapomniałam kilka rzeczy, zaraz lecę do Złotych Tarasów dokupić, ale ogólnie jestem super podekscytowana, nie mogę się doczekać. Spełnia się moje marzenie, naprawdę jedno z moich największych marzeń, właśnie wyjazd do Nowego Jorku. Oczywiście będę wszystko relacjonować na Instagramie, na blogu, będę też kręcić filmy, więc spodziewajcie się obfitych fotorelacji i trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło ok. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam do kliknięcia i do dawania łapek w górę.